Siemano, witam wszystkich. Jak mówi przysłowie, do trzech razy sztuka. Także trzeci raz zmieniałem układ wężownic, które są ogrzane przez pompę ciepła. Także na początku wężownice w tych dwóch buforach były połączone równolegle. Niestety nie wyszło. Także zmiana była i później zostały połączone szeregowo, czyli najpierw do tego zbiornika, później z tego do tego i powrót na pompę ciepła. Ale myślę sobie, mam tutaj jeszcze wolną wężownicę, bo to jest jeszcze niepodłączone i zrobiłem coś takiego. Także teraz mamy pompę ciepła 5,5 kW i bufor 900 litrów, jak widzicie. Czyli zasilanie wchodzi nam najpierw na pierwszy zbiornik, bo sobie je ponumerowałem. Pierwszy z podwójną wężownicą o powierzchni 2,4 metra kwadratowego. Później powrót idzie na drugi zbiornik z potrójną wężownicą o powierzchni 2,7 metra kwadratowego i z niego pompa jest obiegowa pomiędzy zbiornikami, żeby jej było troszkę lżej. I idzie na trzeci zbiornik 300-litrowy o jednej pojedynczej wężownicy o powierzchni 1,6 metra kwadratowego. Także troszeczkę już tych wężownic tutaj jest i wraca sobie z powrotem do naszego ala monobloka. Także tak to wygląda. Obsługuję to 900 litrów. Właśnie robię testy, ładuję pomalutku. Ogarnąłem sobie też już odpowietrzanie. Czyli tutaj mam przy pierwszym zbiorniku mam po prostu zawór wstawiony. I jeśli do mojego zbiorniczka wyrównawczego, no, nawet nie na końcu układu, bo to jest wejście do ostatniej wężownicy, jeśli tutaj po prostu leję płyn, on sobie płynie w przeciwną stronę niż normalnie i wypycha na powietrze do góry, do odpowietrzników, a tam jeszcze wypycha i po prostu przelewem jeszcze wszystko wywala. Także jak widzimy, jeszcze trochę jest powietrza, bo wstępnie tylko go odpowietrzałem. Chciałem zobaczyć, jak to będzie się ładowało. I mamy 0,2 bara w układzie, także ciśnienie jest. Przedtem tutaj pompa, z pompy już było wyjście. Na poprzednich filmach, jak widać, z tej pompy tutaj już było wyjście, po prostu powrót był na wymiennik. A teraz jeszcze sobie idzie tu, tu, tu. Naokoło. Kosztowna przeróbka nie była, bo to trochę rury, trojak i inne takie pierdoły, także około 60 zł. I tutaj dopiero mi wychodzi do pompy ciepła. I jeszcze specjalnie tak dałem, żeby na wyjściu, jeśli jeszcze się pojawi jakiekolwiek powietrze, to zawsze ono tutaj coś zawiruje i pójdzie w dół, płyn pójdzie w dół, a powietrze skoczy sobie do góry. Także próbuję.
Startowałem z 30 stopni, a może najpierw tu mamy tak, zasilanie było około 45 stopni przedtem, teraz jest jakieś 49. Powrót mamy przez wszystkie trzy zbiorniki już jest 40 stopni, czyli teraz jest jakieś różnicy 9 stopni, przedtem było około 15 na starcie, bo wężownice jednak pobierały. Ale tak, zbiornik z temperaturą zadaną to jest ten drugi zbiornik. Ja może wrócę do schematu, jak ja sobie to wymyśliłem. Dobra, i słuchajcie. Czujnik z temperaturą zadaną od pompy ciepła mam w drugim zbiorniku, tutaj jest na dole. A ten czujnik, który chyba sobie one porównują, czy jakoś tak, jest w pierwszej. Przez to, że tu jest słabsza wężownica, a tu mocniejsza, to do tego wpływa najpierw gorący glikol i dopiero później do tego. Ale on będzie zawiadywał ogólnie temperaturą naładowania buforów, także ten się powinien pierwszy naładować i już wtedy cała energia powinna być przenoszona do drugiego i później dalej. No tu się nie łudźmy, tu jest tylko 1,6 metra kwadratowego wężownicy, także szału nie będzie, ale zawsze coś odzyskam, prawda? Także ten zawiaduje drugi właśnie jaka będzie temperatura, czyli już jeśli na zasilaniu mam około 48-50 stopni, to on mi się mniej więcej zrówna z tą temperaturą, już się nie będę nagrzewał, będzie się nagrzewał następny. Także nagrzewanie jest kaskadowe i to jest raczej dobre, bo jeszcze druga sprawa jest taka, że jeśli ten czujnik drugi widzi, że tu jest wyższa temperatura, a tu niższa, to też zwalnia sprężarkę. Sprężarka po prostu schodzi z obrotów, mniej prądu pobiera, a cały czas sobie układ krąży i się ogólnie nagrzewa. Także próbę robiłem, nastawiłem sobie tutaj na 20 stopni i zrobiło mi temperatura zadana, czyli drugi zbiornik zrobiło mi 39 i się wtedy pompa wyłączyła, także podbiłem o 3 stopnie do góry. Chcę zrobić tutaj 45 stopni. A jak widzicie wcześniej, inaczej ja tego nie nagrywałem, ale wcześniej tutaj było około nawet 8 stopni różnicy i ta temperatura coraz, ta różnica coraz bardziej się zbliża, bo na zasilaniu mamy 49 stopni. To jest pierwszy zbiornik z podwójną wężownicą, która jest troszeczkę słabszą wężownicą i widzicie, jest 44 stopnie. I ten drugi już zaczyna go doganiać, bo z tego ten pierwszy już tak nie pobiera po prostu energii i wszystko idzie na ten drugi, no a z drugiego idzie na trzeci i tak dalej, dalej. Także teraz już tu jest różnica, nie wiem czy mówiłem wcześniej, może nie mówiłem, jest około właśnie 9 stopni, a było nawet 15 stopni, czyli wężownice już tak nie pobierają. Pompa obiegowa jedzie na drugim biegu. Nagrzała się, no ale to wszystko się nagrzało w koło, to i się pompa nagrzała. No zobaczymy, ile pochodzi. Muszę jeszcze zrobić zabezpieczenie na powrocie gazu, jakby z czasem pompa stanęła.
I co, może jeszcze podejdźmy sobie do sprężarki, bo... Podejdźmy i tyle ile watów pobiera. Ale to nie ma sensu dzisiaj. Ona tak chodzi, 1500, 1800. Tylko ja zacząłem cały eksperyment, jak widzicie, 2 godziny 37 minut temu. Cały eksperyment zacząłem, na polu było... Słońce świeciło w pompę i jeszcze było ponad 30 stopni. No to specjalnie tak zrobiłem, żeby też tego prądu nie wiadomo ile nie zżarło i pompa sobie lekko pracowała. Tu chodzi teraz po prostu o czujniki, żeby je dopracować. Przekaźnik priorytetowy też sobie tutaj fajnie chodzi. Dałem mu zwłokę na 20 sekund. Zobaczymy, co to zrobi. Jeszcze podejdźmy sobie do pompy, co tam się dzieje. Kręci, dmucha. Pompa nam. Powiem wam, ten odpowietrznik to jest w ogóle niepotrzebny do niczego, bo to całe powietrze przepycha układ, ale jak dałem, to już jest. I gaz mi się tak trzyma średnio 70-75 stopni. No niestety to tutaj nie czarujmy się, tu nie będzie 50 stopni i super ekonomii, bo ja muszę mieć przynajmniej 45 stopni na zasilaniu buforów, żeby tam później też osiągnąć 45 stopni. Także zobaczymy w użytkowaniu, jak to będzie. Dam wam jeszcze znać, czy naładowałem te bufory. No i spróbuj, próby, jeszcze raz próby. Słuchajcie, pompa się wyłączyła. Była nastawiona na 23 stopnie. I także mamy w pierwszym zbiorniku, mamy ostrość, w pierwszym zbiorniku, który jest pierwszy zasilany ogólnie z wężownicy, zrobiło 44,5. W drugim zbiorniku, którym jest temperatura zadana, zrobiło 43,3, jak widzicie. I trzeci zbiornik to jest tam na górze, to jest T2, temperatura zrobiło 39,6. Czyli 40 stopni zrobiło w tym z pojedynczą wężownicą. I tak naprawdę ono dopiero teraz zaczęło rosnąć, jak z tych dwóch zbiorników zaczęła już taka dobra, już iść do niego dobry, gorący glikol. Także w niecałe 3 godziny, tam jest 2 godziny 40 chyba 48, no w 3 godziny podniosło z 30 stopni do, jak widzicie, 43, 44 i 40. Podniosło o 10, średnio chyba tak wychodzi, o 10 stopni i tam zjadło, nieważne ile zjadło, bo to nie ma sensu. Przyjdzie trochę zimna i będzie inna sprawa. Chyba tak to na razie zostawię. Mamy 45, 43. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także próby są na razie udane. Fajnie to wyszło. Jeszcze układ powietrza dodatkowo. Ciśnieniem się trzyma. Stawię to do jutra na razie. Jak to będzie w ogóle. Jak mi się jeszcze zbiorniki ułożą, bo czujniki są koło wężowni. Zobaczymy, czy te temperatury się jeszcze nie zmienią. Ale dużo nie powinno być różnicy. Także pierwsze próby udane, powiem Wam. Słuchajcie, dla tych, co jeszcze nie byli u mnie, zapraszam na mój kanał.
Także dla tych, co jeszcze nie byli, zapraszam na mój kanał. Wszystkie filmy z tego projektu, z budowy buforów i różnych kombinacji z tym klimatyzatorem, bo klimatyzator oczywiście kupiłem gotowy, ale resztę trzeba było zrobić, są na tej playliście. Nowy projekt PC, monoblok, bufor ciepła. Do innych moich projektów też tutaj znajdziecie dużo różnych materiałów na innych playlistach. I oczywiście <clears throat> zapraszam na mój kanał. Pompy ciepła, pompy ciepła do CW, solar trackery, fotowoltaika, dużo różnych testów, porównań, kombinacji. Co wam mam więcej powiedzieć? Jeśli kogoś interesują takie rzeczy, które koło domu robię, to zapraszam serdecznie i słoneczka życzę.